Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest Krzysztof Sobolewski, sekretarz generalny Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na ostatniej konwencji PiS w sobotę działacze partii zostali rozesłani w teren, mają przekonywać Polaków do głosowania na Prawo i Sprawiedliwość, tylko że, no, panie pośle, trochę im współczuję, bo, bo oni z pustymi rękami do tych ludzi jadą. Żadne nowe zapowiedzi, obietnice, no, żadne reformy, jakiekolwiek zmiany nie zostały przedstawione na tej konwencji, a gęsto będą się musieli tłumaczyć z drożyzny. No to jest dzisiaj temat w Polsce absolutnie numer jeden.
Panie redaktorze, konwencja nie miała na celu przedstawiania nowych obietnic, nowego programu. Na to mamy czas. To oczywiście będzie to w perspektywie pewnie najbliższego, najbliższych kilkunastu miesięcy, bo planujemy też kongres programowy, gdzie będzie przedstawione nowy, nowy program, którym będziemy szli też na wybory, więc
Mhm. I nowy pełen program. A to jeszcze w tym roku?
raczej bym e, sugerował, że to będzie drugiej, pierwsza połowa przyszłego roku.
Mhm. Nowy program Prawa i Sprawiedliwości.
Już i tak, nowy program tak naprawdę wyborczy. Natomiast, panie redaktorze, w Polskę wysłani zostali działacze, parlamentarzyści, samorządowcy, aby mówić też o tym, co działo się przez ostatnie sześć i pół roku. O tym, co zostało dokonane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, jakie projekty zrealizowaliśmy, jakie projekty realizujemy, jak, jak zmieniliśmy Polskę. A tego jest dużo i jest o czym mówić. Natomiast to, że będą też tematy, gdzie trzeba będzie wysłuchać pokornie ludzi mówiących o tym, że jest źle w tej chwili, to, panie redaktorze, na tym polega, polegają takie spotkania.
No, rozumiem, ale, ale panie pośle, no, wyborca powie, ceny benzyny, wzrósł mi czynsz, ceny energii i usłyszy pięćset plus, niższy wiek emerytalny, to
Jeździliśmy w dwa tysiące piętnastym, panie redaktorze, jeździliśmy w dwa tysiące piętnastym, jeździliśmy w dwa tysiące piętnastym, jeździliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym, jeździliśmy wcześniej w dwa tysiące piętnastym oczywiście, w dwa tysiące trzynastym, czternastym spotykaliśmy się w różnych miejscach, w gminach, w powiatach. Tłumaczyliśmy ludziom wtedy nasz program, nasze założenia, dali, panie redaktorze, nie wiem, czy nie było tak trudno.
to wtedy tak trudno nie było jak teraz.
Te sześć i pół roku zmieniło też Polskę i zmieniło na lepsze.
No nie, no ale to, to teraz sytuacja jest...
I, a wtedy, panie redaktorze, słyszeliśmy o tym, że nie można dziecku dać, nie mają ludzi nie stać na to, żeby dziecko wysłać do szkoły, e, kupując mu nowe rzeczy, nowe przybory szkolne, czy nawet na pierwsze śniadanie. W tej chwili nie ma tego problemu. Panie redaktorze, to, że są wysokie ceny, zdajemy sobie sprawy.
No tak, zupełnie nie ma tego problemu, to ja bym takim optymistą nie był, panie pośle, że nie, nie ma w Polsce ludzi, którzy...
Nie, zupełnie nie ma. Zupełnie nie ma, panie redaktorze. To nie, że zupełnie nie ma, to, to też, yy, ale zmniejszyło się radykalnie. I to jest efekt rządów Prawa i Sprawiedliwości też. Natomiast y, ceny w tej chwili, no nie jesteśmy y, samotną wyspą w Europie czy na świecie. Mamy sytuację za naszą wschodnią granicą, mamy wojnę na Ukrainie, która powoduje destabilizację całkowitą e, zarówno cen energii, paliw e, płynnych e, i na rynkach gospodarczych, na rynkach ekonomicznych. I na to też jest odpowiedź, mamy odpowiedź, są tarcze antyinflacyjne, jest w tej chwili przygotowana ustawa, która pomoże, ułatwi kupno węgla, między innymi węgla, które teraz jest głównym takim tematem, między innymi.
Mhm. No teraz jest i będzie jeszcze miesiące.
Będzie, będzie jeszcze przynajmniej dwa trzy miesiące, kiedy ludzie kupują na zimę.
Ale panie pośle, to jeżeli chodzi o ten węgiel, to kiedy te rozwiązania zostaną wprowadzone?
Nie będzie chyba na, na, na tym posiedzeniu Sejmu już na pewno nie, nie, nie zdążymy wprowadzić, ale na, na najbliższym będzie projekt przedstawiony i mam nadzieję, że w trybie szy, szybkim zostanie przyjęty i wprowadzony w życie, co pozwoli obniżyć.
Bo dzisiaj się rozpoczyna. To z tego, co mówiła minister Anna Moskwa, to nie będą dopłaty dla odbiorców, dla klientów, dla, dla osób ogrzewających swoje domy za pomocą węgla, tylko to będą dopłaty dla składów węgla, żeby taniej sprzedawały ten węgiel, tak?
No tak, bo to, to, jest, to są szczegóły, które oczywiście ja tutaj nie chcę wchodzić w rolę pani ministra Moskwy, natomiast będzie to przedstawione i mam nadzieję, że będzie to uregulowane tak, aby ludzie mogli kupić węgiel w cenie niewiele od, różniącej się od tej, którą, za którą mogli kupić węgiel przed tym kryzysem, przed tym, jak zaczęła cena węgla nagle rosnąć.
Czyli jakaś trzy razy mniej niż często oferują go dzisiaj składy węgla, tak?
No niestety w tej chwili tak.
Bliżej tysiąca złotych niż trzech tysięcy złotych.
Tak.
Zacytuję Ursulę von der Leyen, szefową Komisji Europejskiej z wczorajszej debaty w Parlamencie Europejskim, która Polski, praworządności w Polsce dotyczyła. Pani przewodnicząca mówiła tak: czy wszystkie problemy dotyczące praworządności już zostały rozwiązane? Nie, z pewnością jeszcze nie, ale mamy ruch w dobrym kierunku i możliwość wywarcia nacisku, który prowadzi do potrzebnych rezultatów. No to po tym, jak Komisji Europejskiej udało się wywrzeć presję na władze w Polsce, żeby zlikwidować Izbę Dyscyplinarną, będą kolejne takie elementy, jeżeli chodzi o polski wymiar sprawiedliwości, które pod wpływem Unii Europejskiej będą się zmieniały, panie pośle?
Panie redaktorze, mam nadzieję, że już kolejnych takowych nie będzie. Natomiast tak, pani przewodnicząca tak mówi o możliwość wywarcia nacisku, panie redaktorze, tylko ja przypominam, że taka możliwość wywarcia nacisku działa w dwie strony.
Ale tu jest konkretna zapowiedź. Możliwość wywarcia nacisku. Raz zadziałało, może zadziała i drugi.
I Polska nie jest pozbawiona instrumentów, które, dzięki którym też może wywierać nacisk na Komisję Europejską i Komisja Europejska doskonale sobie zdaje z tego sprawę. Efekt to jest też między innymi to zawarte porozumienie, bo to jest kompromis zawarty w sprawie K P O, polskiego K P O.
Mhm. Czyli mówiąc wprost, Polska może wetować różne posunięcia Komisji Europejskiej.
Panie redaktorze, może, Polska może użyć różnych instrumentów, które mogą e, duż, mogą wpłynąć na decyzję Komisji Europejskiej, przyszłe decyzje Komisji Europejskiej.
To jeżeli chodzi o zmiany w wymiarze sprawiedliwości. Ponad pół roku temu już mówił także prezes Prawa i Sprawiedliwości, wicepremier Jarosław Kaczyński, że jest zielone światło dla kolejnego etapu zmian w sądownictwie, tego spłaszczenia struktury sądów. Będzie ta zmiana, czy już w tej kadencji nie?
Panie redaktorze, w tej chwili e, mieliśmy sytuację taką, że były rozmowy, toczyły się rozmowy związane z K P O, więc też dotyczyły właśnie między innymi wymiaru sprawiedliwości, bo przypomnę, że Polska też rozmawiała o, o innych tak zwanych kamieniach milowych i jest sto szesnaście, e, które są elastyczne, są e, to tak zwane kamienie milowe można nazwać je miękkimi trochę, bo, bo można interpretować w różny sposób.
Że tak powiem, różnie ludzie mówią i też różnie w Zjednoczonej Prawicy ludzie, panie pośle, mówią.
Różnie ludzie można, różnie, ale różnie można je interpretować, i, a zawsze, a większość z tych kamieni milowych, panie redaktorze, no ale, ale jak, jak widać, można je interpretować różnie i rozwiązania, które będą e, wypełniać te kamienie milowe, to mogą być e, z naszej strony interpretowane w taki sposób, a z Komisji Europejskiej w inny sposób.
No te dotyczące sądownictwa chyba nie są luźne i nie są elastyczne, tylko twarde.
Więc to, to dlatego
No tylko potem to komisja może zablokować pieniądze, bo jak po właściwym zinterpretowaniu przez siebie kamieni milowych.
może, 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 natomiast y, może oczywiście jest to i tak bezprawne, bo samo to, że y, nawet rok czasu jest temat K P O, polskiego K P O, jest y, bezprawnym działaniem Komisji Europejskiej.
Ale do tej zmiany w sądownictwie wracając, panie pośle, będzie czy nie?
Natomiast y, jesteśmy w tej chwili po tym etapie rozmów z Komisją Europejską w sprawie K P O. Przechodzimy do kolejnego etapu, który prawdopodobnie będzie też związany z kontynuacją reformy wymiaru sprawiedliwości.
Czyli spłaszczenie struktury sądownictwa to jest perspektywa miesięcy?
No nie, nie chcę mówić o konkretnych terminach, ani też konkretnych rozwiązaniach, bo, bo ustawowych, natomiast są przygotowane projekty ustaw, które prawdopodobnie będą też niedługo wprowadzane do, pod obrady parlamentu.
Mhm. No ale to chyba i nie ma obawy, że Komisja Europejska powie, no ale to przecież w drugą stronę miało iść. Miało się Prawo i Sprawiedliwość wycofywać z tych zmian, a nie wprowadzać kolejne.
Panie redaktorze, Komisja Europejska, ta, jeśli by tak miało być, to Komisja Europejska jest w takim razie ma dar albo jakąś kulę, gdzie widzi, jakie to są projekty. Więc ja nie zakładam z góry, że te projekty będą obiektem ataku Komisji Europejskiej, a też podkreślam, że cały czas pod, trzeba podkreślać, że jakiekolwiek ingerencje Komisji Europejskiej w sprawy wymiaru sprawiedliwości w Polsce, czy jego reformy, czy funkcjonowania są pozatraktatowe. Więc to cały czas trzeba podkreślać. I my też to będziemy podkreślać, używając instrumentów, o których wcześniej mówiłem, które mogą Komisji Europejskiej też yy, no, nie ułatwić życia.
No, tylko że... To zmieńmy temat, panie pośle. Minister w kancelarii premiera Michał Cieślak miał się poskarżyć na naczelnika, albo poskarżył się, bo sam się do tego przyznał w zasadzie. Naczelnik poczty w Pacanowie do jej dyrektora i zażądać zwolnienia kobiety, która miała do niego pretensje o drożyznę między innymi. No teraz w oświadczeniu łaskawie pan minister napisał: poprosiłem pana prezesa Poczty Polskiej o wyrozumiałość dla pani naczelnik. Wcześniej sam się na nią poskarżył. To tak mam wrażenie, że poziom jakiegoś sekretarza wojewódzkiego partii w P R L u.
Panie redaktorze, z zastrzeżeniem, że pan Michał Cieślak nie jest członkiem Prawa i Sprawiedliwości, to od razu, ale jest członkiem rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Ale członkiem rządu Prawa i Sprawiedliwości.
No, nie zachowałbym się tak, to, to chcę podkreślić. No i w, a jeśli by już doszło do takiej sytuacji, to w tej chwili byłbym w drodze z kwiatami do Pacanowa.
Mhm, a jakieś y, konsekwencje, jakieś wyjaśnienia
A to już, panie redaktorze, pozostawiam panu premierowi, bo no, to jest jednak członek rządu Prawa i Sprawiedliwości i podległy panu premierowi.
na poziomie politycznym? Mhm.
Natomiast no nie, ja, ja tutaj nie, nie jestem od rozliczania pana ministra, bo nie mam takiej, ale ocenić mogę, natomiast no, nie zachowałbym się w ten sposób, a jak mówię, jeśli by nawet już doszło do takiej sytuacji, nie daj Boże, to byłbym w drodze z kwiatami w tej chwili do Pacanowa.
W każdym razie ocena negatywna absolutnie, tak? Czy naganne zachowanie ministra? Mhm. Ale ocenić pan poseł jak najbardziej może. A mówił to Krzysztof Sobolewski, sekretarz generalny Prawa i Sprawiedliwości. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze.
Dobrego dnia panu posłowi. Życzę państwu, dziękuję za uwagę. Udanego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.